A kuku! Idę do Dino, jestem spragniony. Warto iść do Dino, ponieważ Dino to jest polska firma, polskie przedsiębiorstwo, sto procent. Pogoda jak w Brytanii. Wiecznie, wiatry wszędzie, z północy, południa, wschodu, zachodu, deszcze. Eee. Głównie te wiatry są zimne, ale i tak jest cieplej, bo nie ma tej paskudnej wilgoci. Nie wiem, co znajdę do picia, coś tam na pewno znajdę. Tylko Dino! Przed chwilą tak mocno deszcz padał, taki wiatr był i nagle przestało. Mam parasol, o, jak widać. Ja idę właśnie do galerii handlowej. Taka jedna galeria handlowa, co się nazywa Arkady, Zielone Arkady. Tam idę zobaczyć, czy uda mi się naprawić tą szybkę od kamerki. Mam nadzieję, że tak, że nie będzie z tym problemu. No, coś mi wyleciało z głowy, bo dostałem wiadomość i spojrzałem na wiadomość. Ktoś mi coś pisze. I jestem też ciekaw za ile. Także mamy jakiś niecały kilometr. Mniej więcej kilometr, może ciutkę minimalnie więcej niż kilometr. A zresztą nieważne. Kilometr i tyle. Ładne domki są. Wszędzie fajnie, czyściutko, równa podłoga. Jaka podłoga, przecież to jest chodnik. A chodniku to są cegły, kamienie. A na podłodze jest drewno i płytki, nie? Ja to gadam do siebie. Tu będzie most, będzie trzeba przejść tym mostem. Eee, chyba przejdę przez pasy. Samochód jedzie. Szybko biegiem. Nie, dobra. Zatrzymał się. <laughs> Ja mam kaptur ubrany, parasol, mam bluzę pod kurtką. No wczoraj też chciałem pójść do tych arkad, załatwić wszystko, żeby nie robić tego dzisiaj. No ale pogoda była brzydsza niż jest dzisiaj i była mgła. Było wszystko zamglone. Także nie za fajnie, nie za fajnie. Prędkość dozwolona czterdzieści kilometrów. Czemu nie pięćdziesiąt? Muszą się bawić od czterdzieści. O, i wiatr przyszedł. Parasolkę mi wygiął. Zły wiatr. Zły wiatr. O. I odjął z powrotem. Wiatr wieje naprzeciwko mnie. Bydgoszcz się dużo zmieniła. Dużo więcej nowych restauracji jest, biznesów, tramwaje. Chyba lepiej będzie bez parasola. Tutaj coś budują nowego, kolejne jakieś mieszkania. Tu kiedyś był komisariat policyjny, teraz to nie wiem co jest, czy co będzie, nie mam pojęcia. Tu zaraz będą zielone arkady.
dziewięć przecinek sześć stopni Celsjusza. O proszę. Wiatr dwa przecinek siedem metra na sekundę. A nie osiem przecinek sześć stopni Celsjusza, poprawka. Tu jest wielka galeria handlowa. Ładna trawka ozdobiona przed Lidlem. Kolejne jakieś bloki. No ładnie jest, przemiło. Primark, T K Maxx, MediaMarkt nadal jest. Deals, Half Price, Millennium, Empik, Bershka. Na pewno jakieś restauracje też są u góry. Coś się też pozmieniało. Się robi. Pewno niektórzy widzowie będą mówić, a czemu Polskę pokazujesz? Przecież my tu żyjemy, my to znamy. Ale też ludzie z innych krajów oglądają. Indonezja, nie ogląda Tajlandia, Japonia, Korea. I to z tłumaczem, z napisami w sensie. I na przykład niektórzy ludzie nie widzieli Polski. Mam też widzów z Kambodży, znajomych, którzy oglądają mnie i naprawdę są ciekawi, jak Polska wygląda. No i co jest lepszym sposobem niż takie nagrywanie.
Ups, za mocno pociągłem. Ale ciepło. No to wejdziemy sobie na dół i szukamy stanowiska z telefonami. Ta końcówka będzie używana przez parę najbliższych odcinków na czas mojego pobytu w Polsce. Także ogólnie chciałbym podziękować za oglądanie od początku do końca, jak i reklam, komentowanie, lajkowanie i subskrypcje to dużo pomaga. Dziękuję za miłe słowa, mnie to motywuje bardzo. Dziękuję za jakąkolwiek pomoc dostałem. Mam też patrona, jeśli ktoś jest zainteresowany. Tam mam moje opowieści, rysunki czy zdjęcia. Są niektóre rzeczy dla płatnych, niektóre dla darmowych. Jeśli ktoś by chciał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! <laughs>